Witamy Was w kolejnym odcinku kursu koszykówki.
Dzisiaj opowiemy o boisku i o przepisach, które obowiązują w koszykówce. A więc zaczniemy od boiska. Boisko do gry. Boisko do gry to płaska, twarda powierzchnia, wolna od przeszkód, o wymiarach 28 metrów długości i 15 metrów szerokości, mierzonych od wewnętrznych krawędzi linii ograniczających boisko. Pole obrony. Pole obrony drużyny składa się z własnego kosza tej drużyny, powierzchni jego tablicy od strony boiska oraz części boiska ograniczonej linią końcową za własnym koszem, liniami bocznymi oraz linią środkową. Pole ataku. Pole ataku drużyny składa się z kosza przeciwników, powierzchni jego tablicy od strony boiska oraz części boiska ograniczonej linią końcową za koszem przeciwników, liniami bocznymi i krawędzią linii środkowej bliższą od kosza przeciwników. Zasady gry. Mecz koszykówki. W koszykówkę grają dwie drużyny, po 5 zawodników każda. Celem każdej z drużyn jest zdobywanie punktów za celne rzuty do kosza przeciwników i zapobieganie zdobywaniu punktów przez drużynę przeciwną. Mecz prowadzony jest przez sędziów, sędziów stolikowych i komisarza, jeśli jest obecny. Mecz składa się z 4 kwart po 10 minut każda. Przerwą meczu jest okres 20 minut przed wyznaczoną godziną rozpoczęcia meczu. Przerwy meczu pomiędzy pierwszą i drugą kwartą, pierwsza połowa, oraz trzecią i czwartą kwartą, druga połowa, jak również przed każdą dogrywką, trwają 2 minuty każda. Przerwa meczu pomiędzy połowami trwa 15 minut. Kosz przeciwników własny, kosz atakowany przez drużynę jest koszem przeciwników, a kosz broniony przez drużynę jest koszem własnym drużyny. Zwycięzca meczu. Zwycięzcą meczu zostaje drużyna, która uzyska większą liczbę punktów na koniec czasu gry. Drużyna ma 24 sekundy na przeprowadzenie akcji aż do uderzenia piłki w tablicę, po czym jest dodawane 12 sekund na skończenie akcji. W trakcie gry członek drużyny jest zawodnikiem, gdy znajduje się na boisku, jest uprawniony do gry. Zmiennikiem, gdy nie znajduje się na boisku, ale jest uprawniony do gry. Rzut wolny jest okazją daną zawodnikowi do zdobycia jednego punktu zza linii rzutów wolnych, wewnątrz półkola, bez przeszkód ze strony przeciwnika. Podczas meczu do gry piłką używa się wyłącznie rąk. Piłkę można podawać, rzucać, zbijać, toczyć lub kozłować w dowolnym kierunku, nie przekraczając ograniczeń określonych w niniejszych przepisach. Przepis. Zawodnikowi nie wolno biegać z piłką, umyślnie jej kopać lub blokować jakąkolwiek częścią nogi albo uderzać piłki pięścią. Jednakże przypadkowy kontakt z piłką lub jej dotknięcie jakąkolwiek częścią nogi nie jest błędem. Posiadanie piłki przez drużynę rozpoczyna się wtedy, kiedy zawodnik tej drużyny jest w posiadaniu żywej piłki, trzymając ją lub kozłując, albo kiedy ma żywą piłkę w swojej dyspozycji. Posiadanie piłki przez drużynę trwa, gdy zawodnik tej drużyny jest w posiadaniu żywej piłki. Piłka jest podawana pomiędzy zawodnikami tej drużyny.
Posiadanie piłki przez drużynę kończy się, gdy przeciwnik wchodzi w posiadanie piłki. Piłka staje się martwa, piłka traci kontakt z ręką z rękami zawodnika podczas rzutu do kosza, z gry lub rzutu wolnego. Punkty. Punkty są przyznawane drużynie atakującej kosz przeciwników, do którego wpada piłka w następujący sposób. Kosz z rzutu wolnego zalicza się jako jeden punkt. Kosz z rzutu z pola rzutów za 2 punkty zalicza się jako 2 punkty. Kosz z rzutu z pola rzutów za 3 punkty zalicza się jako 3 punkty. Kosz zalicza się jako 2 punkty, jeśli podczas ostatniego lub jedynego rzutu wolnego, po tym jak piłka dotknęła obręczy, została legalnie dotknięta przez zawodnika ataku lub obrony, zanim wpada do kosza. Jeżeli zawodnik nieumyślnie wrzuca piłkę do własnego kosza, 2 punkty zostają zapisane kapitanowi drużyny przeciwnej znajdującemu się na boisku. Jeżeli zawodnik celowo wrzuca piłkę do własnego kosza, popełnia błąd i kosz nie zostaje zaliczony. Jeżeli zawodnik powoduje, że piłka przechodzi przez kosz od dołu, całym obwodem, popełnia błąd. Legalna pozycja obronna. Zawodnik broniący zajął legalną pozycję obronną, kiedy jednocześnie stoi zwrócony twarzą do przeciwnika, ma obie stopy na podłodze. Obrót, inaczej pivot, to legalny ruch zawodnika, który trzymając żywą piłkę na boisku, wykracza jedną ze stóp raz lub więcej razy w dowolnym kierunku, podczas gdy stopa drugiej nogi, zwanej nogą obrotu, pozostaje w stałym kontakcie z jednym punktem na podłodze. Kozłowanie rozpoczyna się, kiedy zawodnik po wejściu w posiadanie żywej piłki na boisku rzuca, odbija o podłogę lub toczy ją po podłodze albo celowo rzuca o tablicę i dotyka ponownie piłki, zanim ta dotknie innego zawodnika. Kozłowanie kończy się, kiedy zawodnik dotknie piłki jednocześnie obiema rękami lub pozwoli spocząć piłce w jednej lub obu rękach. W trakcie kozłowania piłka może być rzucona w powietrze pod warunkiem, że dotknie ona podłogi lub innego zawodnika, zanim zawodnik kozłujący ponownie dotknie piłki ręką. Zawodnik może wykonać dowolną liczbę kroków, kiedy piłka nie ma kontaktu z jego ręką. Kozłowaniem nie są kolejne następujące po sobie próby rzutu do kosza. Poprawa chwytu piłki na początku lub na końcu kozłowania. Próba wejścia w posiadanie piłki poprzez uderzenie jej w pobliżu innych zawodników. Wybicie piłki będącej w posiadaniu innego zawodnika. Zablokowanie podania i wejście w posiadanie piłki. Przerzucanie piłki z ręki do ręki i przytrzymywanie jej w jednej lub w obu rękach, zanim dotknie podłogi, pod warunkiem, że nie zostaje popełniony błąd kroków. Błędy i faule. Kroki to nielegalne poruszanie stopy lub obu stóp w jakimkolwiek kierunku w czasie posiadania żywej piłki na boisku, wykraczające poza limity określone w tym artykule. Faul jest naruszeniem przepisów związanym z nielegalnym zetknięciem z przeciwnikiem i lub z niesportowym zachowaniem.
Pchanie jest nielegalnym zetknięciem osobistym z jakąkolwiek częścią ciała przeciwnika, które występuje, gdy zawodnik siłą przesuwa lub próbuje przesunąć przeciwnika, który posiada lub nie posiada piłki. Nielegalne użycie dłoni lub wyciągniętych rąk ręki występuje, kiedy zawodnik obrony, kryjąc przeciwnika z piłką lub bez piłki, kładzie i pozostawia w kontakcie z nim dłoń, dłonie lub rękę w ręce, aby utrudnić mu poruszanie. Powtarzające się dotykanie lub trącanie przeciwnika z piłką lub bez piłki jest faulem, gdyż może prowadzić do zaostrzenia gry. Faul niesportowy to faul związany z kontaktem zawodnika i z przeciwnikiem i w ocenie sędziego. Kontakt ten nie wynika z uzasadnionej próby bezpośredniego zagrania piłką, zgodnej z duchem i intencją przepisów. Zawodnik powoduje nadmierny kontakt, ciężki faul, próbując zagrać piłką lub kryjąc przeciwnika. Zawodnik obrony w celu przerwania postępującego kontrataku powoduje niepotrzebny kontakt z zawodnikiem drużyny przeciwnej. Ma to zastosowanie do momentu rozpoczęcia przez zawodnika akcji rzutowej. Zawodnik obrony w celu powstrzymania szybkiego ataku powoduje kontakt z zawodnikiem drużyny przeciwnej z tyłu lub z boku, kiedy na drodze pomiędzy tym zawodnikiem ataku a koszem przeciwników nie ma żadnego obrońcy. Zawodnik, który popełni 5 fauli, zostaje poinformowany o tym przez sędziego, po czym natychmiast opuści grę. Jego zmiana musi zostać dokonana w ciągu 30 sekund. Faulem zawodnika atakującego z piłką jest zahaczanie lub owinięcie ręką lub łokciem zawodnika obrony w celu uzyskania korzyści. Odepchnięcie w celu przeszkodzenia obrońcy w zagraniu lub w próbie zagrania piłką w celu powiększenia przestrzeni dla siebie. Użycie wyciągniętego przedramienia lub ręki podczas kozłowania, aby uniemożliwić przeciwnikowi zdobycie piłki. Nielegalne krycie od tyłu. Nielegalne krycie od tyłu jest zetknięciem osobistym z przeciwnikiem spowodowanym przez zawodnika broniącego będącego z tyłu. Sam fakt, że zawodnik broniący stara się zagrać piłką, nie usprawiedliwia jego zetknięcia z przeciwnikiem od tyłu. Trzymanie. Jest nielegalnym zetknięciem osobistym z przeciwnikiem, którego krępuje swobodę jego ruchów. Takie zetknięcie, trzymanie, odnosić się może do każdej części ciała. Koniec. Okej, koniec. Ej, koniec. Wreszcie! <laughs> Właśnie nie wiem, czy mam przepraszać za to, że długo nam to zajęło.
Nie, nie, właśnie nie mów o tym.
No, dobra. No, ej, cicho! Gdzie uciekasz?
Czekaj.
Czekaj!
A nagrywasz to już?
Rzut wolny.
Rzut wolny. Rzut wolny. Trzeba linię pokazać. Gdzie Cichu poszedł? Aha, dobra. Tak. O Jezus! Kabel. Tym razem się przygotowałem ze scenariuszem. Cichu, mam do ciebie pytanie. <laughs> Jeszcze raz, czekaj. Nie mogę cicho.
Czekaj, czekaj.
Cichu, mam do ciebie pytanie. Wiesz może, jak się robi pivot?
Nie wiem.
Nie jest źle. Jest źle. Nie no, nie jest źle. W następnym odcinku postaramy się nauczyć Was płynnego kozłowania i rozgrzewki. A na dzisiaj to by było tyle. Dzięki za oglądanie i cześć.